Słuchajcie, bo ja to dopiero teraz przeczytałem, bo ja wczorajszej gali Fame nie widziałem. Fame wydał jakieś oświadczenie, że Denis Załęcki i Natan Marcoń otrzymają obniżone wynagrodzenie za to, że brzydko do siebie mówią i tam jeden drugiemu rodzinę obraził czy coś takiego. To jest jakaś nowość na Fejmie? To nie wiedziałem, ale żeby nie być takim negatywnym, to powiem, że dobrze, że zaczynają obcinać za to pieniądze. Tylko czym teraz będą przyciągać swoich widzów, bo tych, co już znudziła totalna patola, to tych ludzi już nie ma. Mam wrażenie, że freak fighty już pod tym kątem się skończyły, że to już nudzi ludzi te wiecznie patologiczne konferencje prasowe i zachowania przed walkami i po, ale co gorzej, Natan Marcoń kopnął leżącego Natana Marconia prosto w głowę. No, mógł go tym yy, kopnięciem uszkodzić trwale albo i coś więcej mu zrobić. To jest walka sportowa, więc panowie umówili się na pewne zasady. Tak naprawdę z tego nagrania, które jest dostępne w internecie, bo to jest jakiś tam short, nie jestem w stanie powiedzieć, czy to jest przed, czy już po walce, ale to było kopnięcie takie, które spokojnie mogłoby, że tak powiem, również sprawić, że Natan Marcoń byłby do końca życia osobą niepełnosprawną z przetroconym kręgosłupem, jeżeli też nie zakończyć jego życie. Za takie zachowanie to nie powinno się tam o trzydzieści procent obniżać, czy tam o dwadzieścia procent, niedokładnie czytałem, wynagrodzenia Denisowi Załęckiemu, tylko zdyskwalifikować go dożywotnio z jakiejkolwiek rywalizacji sportowej, która odnosi się do sztuk walki, bo facet pokazał, że się do tego totalnie nie nadaje. To było kopnięcie intencjonalne i bardzo, bardzo niebezpieczne. Tutaj w ogóle nie mam mowy o jakimkolwiek wypłacaniu wynagrodzenia, bo facet zrobił coś, czego zrobić nie powinien. To są sporty walki, to są poważne rzeczy. Tutaj to mogło zakończyć się tragedią. Niestety. To już z tej mojej luźnej gadki wyszedł więcej niż short, to może jeszcze dopowiem, że Fame może nie będzie musiał dawać takich oświadczeń i, że tak powiem, być może siebie auto ośmieszać też tym, bo wiemy, jakie słowa padały na Fejmie, jeżeli by tylko poszli po rozum do głowy, kogo zatrudniają, bo Denisa Załęckiego mogli zatrudnić raz i powiedzieć, nie, to był błąd, po czym nie zatrudniać go więcej, natomiast oni zatrudnili go potem kolejny raz i kolejny. Można powiedzieć, że Fame sam się prosi o tragedię.
Niestety. Zresztą w ogóle te gale freak fightowe to robią się jakimiś tragicznymi wydarzeniami, jak chodzi o wizerunek, bo również wydanie tego oświadczenia dzień po gali, bo to oświadczenie pojawiło się wcześniej, wydaje się też działaniem bardzo nieprzemyślanym, ale tutaj akurat najmniej mnie to zajmuje. To, co się wydarzyło, to było jakieś kuriozum, bo on tam raz kopnął w głowę Natana Marconia, to wyglądało tak, jakby kopał w głowę szmacianą lalkę, gdyż ta głowa poleciała zupełnie bez kontroli w drugą stronę. Taki trochę przerażający widok, a o, w ogóle to jeszcze ciekawe jest to, że to jest takie bardzo męskie zachowanie ze strony federacji, jak coraz częściej pozwalają na to we freak fightach, żeby walczył jeden na dwóch, bo tam jeszcze był Adrian Cios. Nie wiem, kto się na to zgadza, żeby w walkach, które mają być walkami sportowymi, walczył, walczyło dwóch na jednego, bo to jest takie, wiecie, takie bardzo męskie widocznie. No, jeszcze pokazuje to, że Denis Załęcki, taki mocarz z ulicy, to nie poradził sobie z dwoma, a powinien, bo niby to są tacy dwaj, którzy, wiecie, z którymi on powinien sobie poradzić według siebie. Według mnie to może by sobie nawet nie poradził, nie interesuje mnie to, ale według zasad sportowych nie powinno się walczyć dwóch na jednego, bo jest to absolutnie niesportowe, a Denis powinien już ewentualnie, jeżeli chce, ze wszystkimi tego konsekwencjami, to walczyć już tylko na ulicy, bo tam się nadaje do walki na ulicy, bo do walk sportowych, nawet we frikach, to on się absolutnie nie nadaje. Pokazał to ostatnio. Dam sobie jeszcze wywiad z Denisem, żeby się dowiedzieć, co tam się dokładnie wydarzyło, bo przecież nie widziałem tej gali i już nie wykupię. Chyba nawet jakbym chciał, a na pewno nie będę chciał. I dowiaduję się jeszcze, że Natan Marcoń podobno jak tam sobie leżeli, czy tam, no jak leżeli, z tego co zrozumiałem, to gryzł y, Denisa po uchu i po potylicy. To dobrze, że leżał z tej strony, bo równie dobrze mógł go gryźć po kutasie i też by było. W końcu w fejmie, we frikach chodzi o dymy. Ja już nie wiem, jak to skomentować. Dobra, kończę. Może wystarczy.